Postanowiłem, będę się nazywał Czerwone Lato. Od lat mam na pieńku z pewnym kojotem. Więc co? Wilka można zastąpić, no jak? Okej!
Zawsze marzyłem, żeby nazywać się Czerwony Kilt. Ale kto mnie będzie zjadał?
No jak to to? Nessie.
No tak, nasz słynny potwór z Loch Ness. Świetny pomysł.
A ja będę Rod Hood, czerwony kapelusz.
A ja czerwona pałeczka.
Czerwony turban, to brzmi dumnie.
Ośmielę się prosić zacnych braci i piękne siostry o zgodę na imię Czerwone Kimonko. Mam znajomego tygrysa, który zastąpi złego wilka.
Chyba Budda zgodzi się na imię Czerwona Tilaka. Mama. Moja czerwona kropeczka na czole. A moje imię? Czamara! Czerwona czamara! Pięknie i tak romantycznie.
Hej, na co czekamy? Let's go!
Nie mruczek, nie burek, nie jesz, nie ptak, czerwony kapturek, to jasnej się brak. Nie mrówek, mudry oczy, buziaka jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jesz, nie ptak, czerwony kapturek, to jasnej się brak.
Skąd was się tu tyle wzięło i z czego się tak cieszycie? Ładnie to tak chodzić po lesie i się wydzierać? A stare, biedne, poczciwe wilczysko przypłaci to zawałem? Czyż nie wiecie, że wilki są pod ochroną?
No dobra.
Wszystko powiem mężowi.
Dobra, dobra, poszli sobie.
Tak, poszli. Może pan wstać, panie wilku.
A. A. Taka błoga cisza. Och, trochę spokoju.
Kapie deszczyk, kap, kap, kap. Złap kapturka, wilku, złap.
No dajcie mi spokój.
O rety, panie wilku, cośmy najlepszego narobili. Nie ma już naszej bajki. Uuu!
Myślisz, że będzie nudno?
Nudno to raz. Mąż zabierze mi strzelbę, to dwa. Co ja teraz pocznę? Uuu!
Rośnie trawa, hop, hop, hop. Z gajowego, z bialowego, z żony.
Gajowego Beksa lala, a nie tło.
A dajcie spokój. Nie rycz!
Nie ryczę!
To kto ryczy?
Ja!
O Santa Madonna, Budda jest piękny, Allah jest taki jaki. Pani Gajowa, niech pani patrzy!
O rety! Prawdziwy czerwony kapturek! Z krwi i z kości!
Czy pani się dobrze czuje, pani Gajowa?
Świetnie, moje dziecko, świetnie! A dlaczego ty płaczesz?
No bo czekamy z babcią na wilka. Czekamy i nic. Czy nasza bajka się zacięła?
Ależ nie, nie, wszystko jest w porządku. Leć, kapturku, do babci, ja tam zaraz wpadnę.
Panie Wilku, jesteśmy ocaleni i nasza bajka też jest ocalona. Niech pan biegnie szybko do babci, ja będę tam za piętnaście minut.
Świeci słońce i jest klawo, teraz wy nam bijcie brawo.